Hej ludzie, Paziu tutaj. Rockstar dzisiaj zapowiedział, że wyda Red Dead Redemption pierwsze na P S cztery i na Switcha. Tak, dobrze usłyszeliście, na P S cztery. Nie na P S pięć, nie na P C ta, nie na Xboxy Seriesy. Nie, wyda na P S cztery i na Switcha. I dlaczego tak wyda, to wam nie uprzedzajmy faktów, to wam powiem. Ale przyznajcie, że ludzie na to czekali. I ludzie byli spragnieni pierwszego Red Deada. Dlaczego? Ja wiem, że był rewolwer wcześniej, ale dlaczego byli ludzie spragnieni pierwszego Red Dead Redemption? Bo było trudno zagrać w jedynkę. Jedyną możliwością, żeby zagrać jedynkę na nowoczesnych platformach, to była wsteczna kompatybilność na Xboxie. Szczególnie najlepsza wersja Red Deada była na One Xie i na Seriesie Xie. Dlaczego? Bo tam gra dostała patch, dzięki któremu chodziła w cztery K i trzydzieści klatek. Musicie przyznać, że była to spora różnica między siedemset dwadzieścia na trzysta sześćdziesiąt i cztery K na One Xie i na mm, tym, na Seriesie Xie, no nie? A chyba na Seriesie S chodziła w tysiąc czterysta czterdzieści, jeżeli się nie mylę. Ale wciąż w trzydziestu klatkach. Więc jeżeli Rockstar wydaje coś takiego nawet na płycie, bo premiera cyfrowa będzie za tydzień, premiera w pudełku będzie w październiku, to musiał coś zrobić więcej, to może sześćdziesiąt klatek, no, no i sześćdziesiąt klatek mu słowo musiał zrobić. Nie musiał. Nie zrobił. Rockstar zachował się jak rozwydrzone dziecko, któremu raz wypomniałeś, że zrobiło błąd, to kiedy się odwróciłeś i nie patrzyłeś na to dziecko, to to dziecko rozwaliło ci telewizor. Kopem. Z półobrotu. Bo to, co dostaniemy w przyszłym tygodniu, to nie jest remaster, to nie jest remake. To jest port. To jest port, który będzie działał na P S cztery Pro w cztery K trzydzieści klatek, czyli tak samo jak na One Xie i na P S pięć przez wsteczną kompatybilność też będzie działał w cztery K trzydzieści klatek, a na zwykłym PlayStation będzie działał w Full H D w trzydziestu klatkach. Na Switchu módlmy się, żeby to nie chodziło w siedemset dwadzieścia, żeby chodziło w Full H D. Może jak deweloperowi się zechce, to może tak zrobi. Tak, to, to jest port. I to jeszcze wykastrowany port, bo ma wy-, bo będzie wycięty multiplayer. Możecie mi powiedzieć, co to jest z tą fanaberią, że hej, robimy remake, robimy remaster, ale wytniemy multiplayer? Bo w Red Deadzie jedynce multiplayer był całkiem do-, dobry. Parę godzin przy nim spędziłem. Chyba więcej nawet przy, niż przy Red Deadzie Online, który jest martwy.
I nie wiem, dlaczego go wycięli. Więc jeżeli chcecie zagrać w kompletną wersję Red Deada przy jakości zbliżonej do tego, co Rockstar będzie oferował na konsolach Sony, to kupcie sobie używaną wersję Red Dead Redemption, wsadźcie do napędu od Xboxa X albo One Xa i zagrajcie nawet multiplayer, bo multiplayer działa, jeszcze w maju działał na Xboxach, nie wiem, może Take-Two zamknie serwery, bo żeby ludzie się, żeby ludzie się nie rzucali, że oni zapłacili dwieście dziesięć złotych za wykastrowany produkt, ale może tego nie zrobią. Może no Xboxowcy będą mogli zagrać. Ale tak, My, Re, Red Dead robi naj, Rockstar robi najbardziej chamski, chamską sprzedaż update'u, którego zrobili, którą, którego zrobili de facto na konsolę Xboxa. No gratuluję. Super pomysł. I ogólnie to się wpisuje w współczesną politykę Rockstara. Bo Rock, słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle. Nadal się podpisuję, że jak Rockstar chce, to zrobi wam grę, którego nikt nie, której nikt nie potrafi zrobić. Która przerasta rynek. Nie, nie bez powodu deweloperzy czasem używają rozmiar, rozmiar gry to Rockstar. Że po prostu jest coś prawie nieosiągalnego. Ale nowoczesny Rockstar tak potrafi zdrenować kasę z ludzi, jak nikt inny. Wiecie o tym, że ta cholerna trylogia, która do tej pory nie jest naprawiona w stu procentach, nie jest w stanie, jakim powinna być wydana, bo po co robić patche, jak już ludzie się nie rzucają o tą grę? To się sprzedała całkiem bardzo dobrze. I ten port chamski Red Dead jeden też się sprzeda bardzo dobrze. Bo ludzie będą, niektórzy będą chcieli poznać historię, dalszą historię, bo pamiętajcie, że Red Dead dwa to działa przed wydarzeniami z jedynki. Więc kupią ten port, żeby się dowiedzieć, a inni kupią dla nostalgii. Jeszcze w październiku kupią cyfrową wersję, żeby teraz zagrać, a jeszcze kupią w pudełku, żeby postawić obok Red Dead dwa, bo będzie tak ładnie wyglądało. Pudełko za dwieście złotych. Ja kupię tą grę to z drugiej ręki na Allegro i za pięćdziesiąt złotych. Tak, tak kupiłem tą trylogię G T A. Jedyny plus tej trylogii jest taki, że będzie na fizy-, że będzie na fizycznym nośniku i że będzie miała polskie napisy. I tyle. Dla mnie ta gra powinna kosztować przynajmniej te sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt złotych mniej, sto dwadzieścia, a nie dwieście złotych za wykastrowany produkt.
Serio, no nawet patrzyłem na ceny, że za sto pięćdziesiąt kupując gry z, z cyfrowego sklepu Microsoftu, czyli kupując podstawkę i dodatek, ten horrorowaty Undead, będziecie mieli o sześćdziesiąt złotych taniej to samo doświadczenie, co będą mieli ludzie na konsolach Sony. Tylko że no Switch wygrywa tym, że nie weźmiecie Xboxa, nie postawicie sobie, nie będziecie go trzymać sobie w rękach, jak będziecie na kibelku siedzieć. No chyba, żebyście kupili ten z monitorkiem, ale to, to byłoby trochę chyba zbyt ciężkie. Ale dobra, mniejsza z tym. Rockstar grabi sobie u fanów. Czy to jest średnia wersja G T A pięć na P S pięć i Xboxa Seriesa, która powinna być tak naprawdę ta- darmowym update'em dla wersji P S cztery. Czy to jest wielka kradzież samochodów, jaką Rockstar zrobił w G T A Online? Serio, ukradł prawie dwieście samochodów. Po prostu usunął z trybu online dwieście samochodów i niektóre sprzedaje za swoją subskrypcję G T A, chyba Online Plus to się nazywa? I tam możecie sobie kupić te samochody, które są w single playerze. To jest jakaś paranoja. No o trylogii G T A to już wspominałem. I teraz, no a jeszcze uśmierc-, uśmiercenie Red Dead Online, bo trudniej robić update'y, interesujące update'y do gry o kowbojach, bo nie można zrobić każdej głupoty i nie można wrzucić każdego szalonego pomysłu, tak jak do G T A Online. No i aktualizacje i patche do G T A Online też wkurzają ludzi, bo są zrobione trochę na odpał. I tak, no Rockstar ma dwie twarze. Jedna to są genialni twórcy gier o skali niespotykanej i z drugiej strony to są zimnokrwiści idioci, którzy chcą zarobić jak najwięcej hajsu. I to jeszcze na mikropłatnościach, bo z mikropłatnościami to się wiąże pensja, to się wiąże premia pana pre- prezesa Take-Two, więc pan prezes będzie naciskał na to, żeby było jak najwięcej mikropłatności, bo lubi mieć większą premię. Tak się motywuje ludzi do pracy. No i nie, no już nie będę wspominał o tym, że pan prezes Take-Two miał C D Projekt Moment i powiedział, że to jest poniżej jego firmy, takie proste porty. Jak widać nie. Jak widać, kurde nie. I nawet ta zmiana Rockstara nawet mnie tak nie irytowała, gdyby człowiek wiedział, że zaraz, za chwilę, nie wiem, wydadzą Bali dwójkę, Bulego dwójkę, wydadzą G T A szóstkę, zrobią cokolwiek więcej. I jeszcze byłaby nadzieja, że to G T A sześć nie będzie upolitycznione, co ludzie się boją przez to, że e, cenzurują G T A pięć. Bo nie wiadomo, czy będzie cenzura w tym G T A, czy nie będzie.
<sighs> No, no szkoda. No, liczyłem na coś więcej niż prosty port. A co wy o tym myślicie? Czy kupicie tego Red Deada? Czy, nie wiem, może zemulujecie na P C, jak macie wystarczająco mocnego? Piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.